Cześć, z tej strony Michał i Marcin, czyli Tajemnice Pomorza.
Jesteśmy w miejscowości Leszkowy, gmina Cedry Wielkie. Dzisiaj zobaczymy troszkę coś innego niż zwykle. Zobaczymy detale, zobaczymy rzeczy małe. Zapraszamy.
Wieś Leszkowy powstała w średniowieczu. Jednym z najstarszych budynków tej wsi jest ten właśnie XIV-wieczny kościółek. Kościółek, który pierwotnie był świątynią katolicką, później został świątynią luterańską. Do 1945 roku pełnił rolę kościoła parafii ewangelickiej. Później został zniszczony, spalony, a w latach 90. został odbudowany. Natomiast dzisiaj chcemy Wam pokazać nie sam kościółek, nie jego wnętrze, które też jest ciekawe, piękne i bogate, ale elementy znajdujące się na tylnej ścianie tego kościoła. Takie detale, które zachowały się na ruinie i mimo wszystkich zniszczeń, mimo tego, że różne koleje losu przechodził ten budynek, zachowały się do dziś.
A to właśnie zachowane na murze kościoła napisy. Podpisał się tutaj niejaki Andreas, podpisał się ktoś o nazwisku Lange, podpisała się Regina, podpisała się Krystyna, no i podpisali się na początku XVII wieku. Mamy tutaj datę 1602, troszkę też chyba późniejsze. Niewykluczone, że byli to mieszkańcy tej miejscowości, gdyż te nazwiska się tutaj w księgach parafialnych przewijają. No, dosyć duża ciekawostka, że przez kilkaset lat tym napisom się udało przetrwać i nikt ich nie zniszczył.
Próbowaliśmy dotrzeć do jakichś starych dokumentów, które powiedziałyby nam coś więcej o podpisanych na murze osobach. Takimi dokumentami mogły być na przykład księgi parafialne parafii Leszkowy. No tylko że najstarsze księgi tej parafii to księgi dużo młodsze od napisów za nami. Ale kto wie, może właśnie w tych księgach zapisanych 50 czy 100 lat później pojawiają się potomkowie wandali, którzy wyryli swoje imiona, inicjały tutaj na murze za nami, bo pojawiają się tam zarówno nazwisko Lange, jak i nazwisko Klein. Takie rodziny faktycznie tutaj mieszkały i z tą miejscowością były związane.
Po co podpisujemy się na murach? Przeważnie na wieczną pamiątkę i w tym przypadku ta pamiątka rzeczywiście okazała się wieczna. Po kilkuset latach nawet możemy odczytać, kto tam się podpisał. To oczywiście nie jest jedyne miejsce, gdzie takie napisy przetrwały. My zachęcamy, żeby we wszystkich starych kościołach, miejscach, które mają po kilkaset lat, popatrzeć po ścianach, gdyż no, bywa, że rzeczywiście ta wieczna pamiątka istnieje do dzisiaj. Tak jest chociażby w Katowni w Gdańsku. Niedługo to muzeum, mamy nadzieję, znowu ruszy. Też tam można takie napisy na cegłach zobaczyć.
No ja na przykład takie napisy widziałem, będąc ostatnio na poddaszu Bazyliki w Pelplinie. Tam też takie właśnie podpisy no, są widoczne do dzisiaj, a mają już dobre 100-150 lat. Faktem jest, że rzeczywiście takie napisy na wieczną pamiątkę ocalają od zapomnienia. Zobaczcie, że kilkaset lat później tutaj w Leszkowych zastanawiamy się, kim byli ci, którzy się na ścianie podpisali. Być może to jest jedyna pamiątka po tych osobach.
Taki mały, mały lifehack na nieśmiertelność.
A skoro już mówimy o tym, że pisanie ocala od zapomnienia, to chcielibyśmy Wam przy okazji pokazać coś, co naszym zdaniem ocali od zapomnienia no ponad 100 ciekawych, zapomnianych obiektów na Pomorzu. To jest nasz nowy przewodnik, Zona Pomorskie. Jest już dostępny, można go kupić zarówno przez internet, jak również w wydawnictwie Region, które ten przewodnik wydało. To jest zupełnie nowy przewodnik, zupełnie nowe miejsca, ponad 100 miejsc na Pomorzu, które opisaliśmy. Wszystkie są wyjątkowe, wszystkie są niezwykłe. Są to miejsca opuszczone, często anonimowe. No i mamy nadzieję, że dzięki temu przewodnikowi będziecie mieli okazję je poznać. Dlatego zachęcamy do tego, żebyście ten przewodnik kupili, żebyście się z nim zapoznali, no i oczywiście ruszyli w teren.
Zachęcamy, zapraszamy.